Oto nasz filmik o jeżach z jeżami w roli głównej. Materiał opowiadający o roli w ezoteryce przygotowała nasza znajoma wiedźma. Zapraszamy! Nie, nie, jeże nie noszą jabłek na grzbiecie, nie robią zapasów na zimę, a owoce raczej rzadko stanowią ich przekąskę. Mimo to są bardzo interesującymi stworzeniami. W tej odsłonie o nich opowiem. Wspomnę o gatunkach spotykanych w Europie, o diecie jeży, o zimowym śnie, o rozmnażaniu, o ochronie i pożytku jeży w ekosystemie i o zagrożeniach, jakie na jeże czyhają nie tylko ze strony ludzi, ale także drapieżników. Na końcu opowiem, jak jeże są postrzegane przez ezoterykę. Wyobraźmy sobie, że wchodzimy do jesiennego parku pełnego kolorowych liści, ciepłych brązów i chłodnego zapachu nadchodzącej zimy. To idealne miejsce, by spotkać jeża. Zwierzątko, które choć często ukrywa się w gęstwinie, ma swoje sekrety i zwyczaje, o których warto opowiedzieć. W tym filmie nie pochodzimy po parku. Dla ułatwienia sobie zadania zapolowaliśmy na jeże z kamerą i telefonem na tyłach naszego ogrodu. Jeże pojawiają się zazwyczaj wyraźnie po zachodzie słońca, a dzięki odpowiednim warunkom zadomowiły się u nas na dobre. Potrafiły sobie zorganizować odpowiednie dla nich siedliska i chętnie korzystają z kociego jedzenia. Integrację jeży z naszymi kotami pokazałem w filmiku Jerzyk wśród kotów. Wówczas zapowiedziałem, że więcej o jeżach opowiem w oddzielnym filmie, co niniejszym czynię. W dalszej części filmu zobaczycie oba gatunki jeży, które można spotkać w Polsce. A w Polsce oraz w różnych zakątkach Europy można spotkać dwa gatunki jeży. Jeża zachodniego i jeża wschodniego. Na pierwszy rzut oka są do siebie bardzo podobne. Oba mają kolczasty płaszcz, złożony z tysięcy kolców, miękkie, ciemne brzuszki i charakterystyczne małe, okrągłe uszka. Mimo że wiele cech jeży jest wspólnych, kilka subtelnych różnic pozwala je odróżnić.
Jeż zachodni ma ciemniejsze kolce, które są brązowo-białe, podczas gdy kolce jeża wschodniego są jaśniejsze i mają bardziej wyraźne białe końcówki. Dodatkowo jeż zachodni ma zwykle ciemniejszy brzuch i boki, natomiast jeż wschodni jest na ogół jaśniejszy. Choć żyją blisko siebie, jeże zachodnie wolą nieco gęstsze, zalesione siedliska, podczas gdy jeże wschodnie częściej wybierają bardziej otwarte przestrzenie. Warto wiedzieć, że jeże to zwierzęta nocne, zaczynają bowiem być aktywne, gdy zapada zmrok. Wtedy wyruszają na swoje łowy. Ogólnie to prawdziwi smakosze owadów, ale ich dieta jest bardzo zróżnicowana. Najbardziej lubią chrząszcze, gąsienice, ślimaki oraz dżdżownice. Oprócz owadów, jeśli nadarzy się okazja, zjedzą również małe kręgowce, takie jak żaby, jaszczurki, a nawet młode gryzonie. Czasami trafią na jaja ptaków, które gniazdują na ziemi, a od czasu do czasu skuszą się na owoc lub inne rośliny. Ale to dla nich jedynie drobne urozmaicenie menu. Taka zróżnicowana dieta sprawia, że są naturalnymi sprzymierzeńcami ogrodników, gdyż skutecznie redukują liczbę szkodników, jak choćby uciążliwych ślimaków. Jeże nie przygotowują zimowych magazynów. Jeże hibernują. A jak przygotowują się do zimy? Jeże zaczynają zbierać siły już pod koniec września i trwa to do początków listopada. Jesienią jeże jedzą znacznie więcej niż zwykle, aby zwiększyć swoją masę ciała. Dążą do zgromadzenia jak największej ilości tkanki tłuszczowej, która podczas hibernacji będzie ich jedynym źródłem energii. Tłuszcz gromadzi się głównie w okolicach brzucha i pleców. Poza gromadzeniem tłuszczu, jeże zaczynają szukać miejsca na zimowe schronienie. To gniazdo jest kluczowe, ponieważ musi być dobrze izolowane, aby chronić jeża przed mrozem i drapieżnikami. Jeże często wybierają miejsca osłonięte i trudno dostępne, na przykład stosy liści, sterty gałęzi czy wykopane przez siebie nory.
Im bliżej zimy, tym bardziej ostrożne stają się jeże, starając się oszczędzać energię i unikać zagrożeń. Każda ucieczka przed drapieżnikiem lub przebycie długiej trasy oznacza zużycie cennych kalorii. W miarę spadku temperatury i skracania się dnia, jeże stopniowo zwalniają i przygotowują się do hibernacji. Ich układ hormonalny przystosowuje się do nadchodzącej zmiany, redukując metabolizm i wprowadzając ciało w stan, który pozwala na bezpieczne spowolnienie funkcji życiowych. Podsumowując, zbieranie sił u jeży polega głównie na intensywnym żerowaniu, budowie solidnego zimowego schronienia oraz ograniczeniu aktywności. Wszystko po to, by zapewnić sobie przetrwanie podczas długiej zimowej hibernacji. Gdy temperatura spada, a pożywienie staje się trudniej dostępne, budują swoje zimowe gniazda. Mogą to być stosy liści, gęstwiny trawy, nory w ziemi, a czasami nawet stare kompostowniki w naszych ogrodach. W tym czasie jeże obniżają temperaturę ciała z około trzydziestu pięciu stopni Celsjusza do zaledwie pięciu stopni Celsjusza. Ich serce zwalnia tempo, bijąc tylko około dwadzieścia razy na minutę, w porównaniu do stu osiemdziesięciu uderzeń w ciągu ich aktywności, a oddech jest ledwo wyczuwalny. W takiej hibernacji mogą spokojnie przeczekać zimę aż do marca lub kwietnia, oszczędzając energię i czekając na powrót wiosennych dni. Najtrudniejsza jest pierwsza zima. Młody jeż, który przyszedł na świat latem, jest nieduży, a jego kolce dopiero nabierają charakterystycznej twardości. Gdy jesień rozgości się na dobre, a on, choć dopiero uczy się świata, wie, że czas jest jego największym wrogiem. Ma niewiele czasu, by przygotować się do najważniejszej próby swojego życia – pierwszej zimy. Rusza na łowy. Żeruje znacznie intensywniej niż starsze osobniki, przemierza większe odległości i ma tylko jeden cel – zgromadzić jak najwięcej zapasów tłuszczu, aby przetrwać mroźne miesiące. Potrzebuje osiągnąć przynajmniej sześćset gramów, co oznacza, że musi znaleźć i zjeść setki drobnych przysmaków, ślimaków, dżdżownic, chrząszczy, a nawet gąsienic. Jesienne noce są już chłodne, a mały jeż odważnie przemierza parkowe i ogrodowe ścieżki, nie zważając na zmęczenie.
Czasem z trudem unika zagrożeń, które czają się w ciemnościach, hałasujących samochodów, drapieżników, a nawet ludzi. Pod koniec października wyrusza na poszukiwanie odpowiedniego miejsca do zimowego snu. Jego pierwsze zimowe schronienie może nie być idealne, ale młody jeż nie ma wyboru. Wie, że gdy nadejdą mrozy, będzie zdany tylko na siebie i tę małą, ciasną kryjówkę. Niestety wielu młodym jeżom nie udaje się osiągnąć odpowiedniej masy przed nadejściem zimy. Te, które nie zdążyły zbudować wystarczających zapasów tłuszczu, są najbardziej narażone. W takich momentach niektórzy młodzi szczęściarze mogą liczyć na pomoc ludzi. Jeżeli młody jeż przetrwa pierwszą zimę, staje się silniejszy i bardziej przystosowany do życia w dorosłym świecie. Wiosną, gdy znowu wyruszy na nocne poszukiwania, będzie już bardziej doświadczony i ostrożniejszy. A wiosną czas na młode. Gdy nadchodzi wiosna, jeże wznawiają swoją aktywność i przystępują do rozmnażania. Okres godowy przypada na maj i czerwiec. Samica po kopulacji wybiera bezpieczne miejsce i buduje tam gniazdo. Po około czterech sześciu tygodniach rodzi się od dwóch do nawet dziesięciu młodych. Młode są całkowicie bezbronne. Mają zamknięte oczy i delikatne, mięciutkie, białe kolce, które twardnieją z czasem. Oczy otwierają się po dwóch tygodniach, a pełną samodzielność młode jeże osiągają po około miesiącu i wówczas opuszczają matkę i rozpoczynają życie na własną rękę. Niestety jeże to gatunek, którego populacja w wielu miejscach maleje. Przyczyny tego są różne, ale główne zagrożenia to utrata siedlisk, ruch drogowy, chemikalia. Rozwój terenów miejskich, intensywne rolnictwo i wycinka lasów sprawiają, że jeże tracą swoje naturalne miejsce życia. Wiele jeży ginie na drogach, gdy próbują przejść na drugą stronę jezdni, a ich powolne tempo sprawia, że są bezbronne wobec samochodów. Pestycydy i inne substancje stosowane w rolnictwie oraz ogrodnictwie zatruwają jeże i ich pokarm, wpływając negatywnie na ich zdrowie. Ze względu na te zagrożenia w Polsce jeże są pod ochroną, a ich ochrona to także ochrona środowiska, w którym żyją.
Jeże pełnią ważną rolę w ekosystemie. Ich obecność pomaga kontrolować liczebność szkodników, które mogą niszczyć rośliny w naszych ogrodach i na polach uprawnych. Są również bezpośrednimi sprzymierzeńcami w walce z chorobami roślin, które rozprzestrzeniają niektóre owady. Oprócz tego ich naturalne zachowania, takie jak na przykład przekopywanie gleby w poszukiwaniu pokarmu, wpływa korzystnie na przepływ składników odżywczych, co jest istotne dla zdrowia roślin. Jeże są ostrożnymi zwierzętami ze względu na swych naturalnych wrogów, takich jak na przykład lisy i borsuki. Inni naturalni wrogowie jeży to sowy i inne ptaki drapieżne, wrony i kruki, dzikie świnie. Niektóre większe sowy, jak puchacz, mogą atakować jeże, szczególnie młode lub osłabione osobniki. Ptaki te są wytrawnymi łowcami i atakują z góry, co daje im przewagę nawet nad kolczastą obroną jeża. Wrony i kruki to inteligentne ptaki i potrafią wykorzystać sytuację, jeśli napotkają młodego lub osłabionego jeża. Choć kolce są skuteczną obroną, młode osobniki nie mają ich jeszcze w pełni rozwiniętych, co czyni je bardziej podatnymi na atak. Natomiast dziki nie są regularnymi wrogami jeży. Jednak mogą przypadkiem zdeptać ich gniazda lub uszkodzić młode podczas przekopywania ziemi w poszukiwaniu pożywienia. Niestety człowiek i jego działalność są jednym z największych zagrożeń dla jeży. Ruch drogowy, stosowanie pestycydów i niszczenie siedlisk takich jak stosy liści i kompost to poważne zagrożenia. Kolce jeży są ich główną bronią. Jeż ma ich aż od pięciu do siedmiu tysięcy, zależy kto liczy. I gdy czuje się zagrożony, zwija się w kulkę, wystawiając swoje kolce. Ta umiejętność sprawia, że staje się niemal nie do pokonania dla większości drapieżników. Jeże mają również swoje miejsce w świecie symboliki i ezoteryki. Jest to raczej tematyka mało znana, jednak dość obszerna. W różnych kulturach i systemach wierzeń są one postrzegane jako symbol ochronny, mądrości oraz skromności. Oto jak jeże są interpretowane w kontekście ezoterycznym.
Dzięki swoim kolcom jeże od wieków symbolizują ochronę i obronę przed niebezpieczeństwem. Ich zdolność do zwijania się w kulkę i ukrywania w ten sposób przed zagrożeniem jest odczytywana jako symbol samoobrony oraz dbałości o własne granice. Ezoterycy widzą w jeżu przypomnienie o potrzebie ochrony własnej energii oraz budowania zdrowych granic emocjonalnych i psychicznych. Jeż jest zwierzęciem nocnym, co łączy go z mądrością, intuicją i wewnętrzną podróżą. Nocne zwierzęta w ezoteryce często symbolizują zdolność do zagłębiania się w siebie, odkrywania własnych potrzeb i intuicji. W tym kontekście jeż przypomina, by nie bać się ciemnych zakamarków własnej duszy oraz przyjąć to, co w nas ukryte. Czasem interpretowany jest jako symbol introspekcji i poszukiwania wewnętrznego światła w ciemności. Ze względu na swoją bliską relację z ziemią, bowiem jeże spędzają czas blisko powierzchni gleby, przekopując ją w poszukiwaniu pokarmu, są one kojarzone z ziemską energią, płodnością i stabilnością. Ich obecność w ogrodzie może być postrzegana jako błogosławieństwo, zapowiadające obfitość i dobrobyt. W tradycjach ludowych uważano, że jeże przynoszą szczęście i zapewniają ochronę przed złem. Cykl hibernacji jeży, zapadanie w długi sen i budzenie się na wiosnę, jest symbolem odnowy i przetrwania mimo przeciwności losu. W ezoteryce hibernacja jest interpretowana jako przejście przez trudny okres w życiu, które prowadzi do transformacji i nowego początku. Jest to przypomnienie, że czas wycofania się może być naturalnym i potrzebnym etapem wzrostu. Jeże w ezoteryce bywają również symbolem cierpliwości i skromności. Są stworzeniami nieśmiałymi, wolnymi i samotnymi, co sugeruje potrzebę zachowania umiaru, wycofania i unikania niepotrzebnego ryzyka. Dla osób praktykujących medytację lub kontemplację jeż może być symbolem harmonii i spokoju oraz inspiracją do zatrzymania się w codziennym biegu. W niektórych kulturach kolce jeża były używane jako amulety ochronne, mające odstraszać złą energię i niepożądane wpływy. Nawet obecnie jeż jest symbolem ochronnym w różnych praktykach ezoterycznych i symbolice runicznej.
Jeże w ezoteryce przypominają więc o wartości ochrony, mądrości życiowej oraz wewnętrznej stabilności. Ich spokojne nocne życie i zdolność przetrwania mimo trudnych warunków czynią z nich inspirujący symbol samorozwoju i harmonii z naturą. I tym optymistycznym akcentem kończę moją opowieść o jeżach. Do następnego razu.